Nieprawdą jest to, że nadciśnienie tętnicze dotyczy tylko osób starszych. Według Światowej Organizacji Zdrowia WHO z tym problemem boryka się około 1 miliarda ludzi na świecie. W samej Polsce szacuje się, że na nadciśnienie tętnicze choruje już około 10 milionów ludzi powyżej 18 roku życia. Niedawno rozmawiałem nawet z dwoma moimi znajomymi, którzy są poniżej 40 roku życia i już borykają się z tą chorobą. Nadciśnienie tętnicze może prowadzić do udaru mózgu, chorób serca, niewydolności nerek oraz wielu innych poważnych chorób. Częste pomiary ciśnienia tętniczego krwi i uzyskane wyniki powyżej wartości 140 na 90 mm słupa rtęci powinny skłonić Państwa do wizyty u specjalisty. Wczesne rozpoznanie, odpowiednie leczenie i pozwoli Państwu ustabilizować wartości ciśnienia tętniczego krwi, które jest niezmiernie ważne do prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu.